Andrzej Kulasek, witam w magazynie N H L Sport kropka P L. Dziś ze mną wyjątkowo w studiu moi redakcyjni koledzy Piotrek Kalisz i Krzysiek Girgiel.
Witam serdecznie.
Witam.
Em, Będziemy dzisiaj dla Was mieć konkurs, do wygrania będzie bluza Detroit Red Wings, ale najpierw zobaczmy, co stacja E S P N America przygotowała dla fanów hokeja. Panowie, czego już nie obejrzymy w tym sezonie w E S P N America? Ano nie zobaczymy już Phoenix Coyotes, którzy z Pucharem Stanleya się pożegnali.
Tak, ta seria skończyła się ostatniej nocy, chociaż tak naprawdę mam wrażenie, że skończyła się już, jak rozmawialiśmy tutaj tydzień temu, kiedy było dwa zero dla Los Angeles. No w Los Angeles wszyscy są bardzo podekscytowani, to jest wielki sukces, pierwszy finał od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy jeszcze Wayne Gretzky tam grał. Nawet ktoś pewnie trochę się zagalopował, e, napisał na Twitterze, że to najbardziej emocjonująca noc od czasu wieczoru wyborczego w dwutysięcznym roku, kiedy, e, George Bush wygrywał z Alem Gorem. E, wielki sukces Los Angeles, pewnie nikt się nie spodziewał na początku playoffów, później z każdą rundą, z każdym meczem oni udowadniali, że są realnym kandydatem do tytułu i do tego finału. Teraz to mają. Pokonali Phoenix bardzo łatwo. Co można powiedzieć o Phoenix? Na pewno to, że i tak osiągnęli więcej niż ktokolwiek się spodziewał. E, I brawa dla nich za ten ostatni mecz, bardzo emocjonujący, wyg-, przegrany przez Phoenix, e, trzy do czterech po dogrywce. No, w poprzednich, e, czterech meczach ich potencjał ofensywny był porównywalny do potencjału militarnego Watykanu, czyli żaden. W tym meczu się postawili, powalczyli i pewnie jednak zadowoleni będą na koniec sezonu.
No, co ciekawe, już przed halą w Los Angeles powstał wielki Puchar Stanleya stworzony z piasku przez artystów. No ciekawe, czy to nie będzie tak jak z zamkami budowanymi na piasku. W każdym razie no, ja, ja trochę zazdroszczę, zazdroszczę Słowenii, która jest niewiele wyżej w rankingu Międzynarodowej Federacji Hokejowej, a niż Polska, tak, a ma um, Anze Kopitara, gwiazdę wielką Los Angeles Kings, świetnie w tych playoffach, playoffach sobie radzi.
Niż Polska.
W, w czternastu meczach piętnaście punktów, sześć goli. No taki wzór dla Polski, że można, można, można wychować takiego świetnego gracza, no tylko trzeba mm, też mieć odpowiedniego ojca, tak? Jego ojciec jest y, y, trenerem reprezentacji Słowenii, y, nauczył y, syna jeździć na łyżwach, jak miał cztery lata. Zrobił też prywatne lodowisko w domu, więc mocno zainwestował tak w swojego syna i to się teraz zwraca.
A ja się cały czas zastanawiam, co by było, gdyby Daniel Sedin był w pełni sił i czy rzeczywiście ta przygoda Los Angeles Kings z playoffami potrwałaby tak długo, gdyby, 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 gdyby drugi z Sedinów był zdrowy. Tutaj mamy jasność na zachodzie, natomiast na wschodzie, no tak jak też żeśmy przewidywali przed tygodniem, pewnie się skończy na siedmiu meczach, bo walka jest coraz bardziej zacięta i idzie naprawdę na noże w parze New Jersey Devils, New York Rangers.
No tak to zaczyna wyglądać, tam jest coraz ostrzej. W ostatnim meczu Mike Rupp pozwolił sobie na dość perfidny atak na bramkarza Martina Brodeura, pchnął go. Ale e, tutaj duży plus dla Devils, e, nie dali się sprowokować, e, nie, da, nie wdali się w żadne bójki, nie, nie, nie dali rozbić tej koncentracji, która im jakby w tym meczu bardzo, bardzo e, pomagała. Jakby te emocje na siebie wziął trener e, Pete DeBoer, on wdał się w pyskówkę z Johnem Tortorellą, to też jakby wielkie wyzwanie dla niego, zmagać się, tak, tak, zmagać się z Johnem Tortorellą, który jest chyba największym filantropem w lidze N H L, mam tu na myśli kary, które notorycznie płaci za, za, za niewłaściwe wypowiedzi.
To dla każdego to chyba jest wielkie wyzwanie.
Porwał się na niego i jakby tym jakoś tak paradoksalnie uspokoił tę drużynę. Oni do końca dowieźli spokojnie to zwycięstwo. Jeśli nadal będą w ten sposób postępować, nie, nie dadzą się jakoś sprowokować, to naprawdę mają szansę, bo, bo pokazali w tych, w tych zwycięskich meczach, że potencjał jest spory.
No mi się wydaje, że to taki wypadek przy pracy była ta porażka z Devils, bo no, nie wszyscy wiedzą, co się działo za kulisami przed tym meczem. W trakcie trzeciego meczu zmarła babcia Michaela Del Zotto, no i
Obrońcy, obrońcy New York Rangers.
tak, który był cieniem samego siebie w tym meczu numer cztery. Co więcej, Ryanowi Callahanowi urodziło się dziecko, też mógł być więc rozkojarzony, też nie, nie, nie grał za dobrze. W ogóle mówi się, że też ukrywa kontuzję, kontuzję ręki, której podobno doznał w meczu numer sześć z Ottawą w pierwszej rundzie fazy play-off. No, niespodziewanie największą gwiazdą Rangersów, na tego, którego no, muszą liczyć, jest Chris Kreider, dwudziestojednolatek, który dołączył do zespołu dopiero w fazie play-off, właśnie w, w pierwszej serii z Ottawą. No i to jest, już mówi się, że to jest największe wejście, najbardziej spektakularne wejście w, do, do, do ligi w historii N H L, bo, bo zdobył już pięć goli w tych playoffach. Żaden zawodnik przed nim swoich pierwszych pięciu goli nie zdobył właśnie w playoffach.
Wracając do tego, co mówiłeś o Picie DeBoerze, można by chyba porównać go do, nie wiem, może do Jose Mourinho, który też lubi na siebie brać zawsze atak.
przeciwników, medialny, słowny, żeby, żeby jego, żeby jego ludzie myśleli wyłącznie, wyłącznie o grze. Natomiast jeszcze ciekawa sprawa co do Rappa, bo mm, w jednym z porannych programów E S P N America e, zapytano widzów, co jest gorsze, dostać z łokcia od Mike'a Rappa, czy e, zaliczyć ciężki knockout w M M A. I widzowie zgodnie wszyscy uznali większością głosów, że jednak dostać od Rappa jest, jest dużo gorzej.
A pytali Marcina Najmana?
Wiesz co, nie wiem, czy pytali Marcina Najmana. E, to dobre pytanie. Myślę, że można zasugerować ludziom z E S P N America, czy, czy, e, żeby taką sondę, e, zrobili Marcinowi Najmanowi. Panowie, szybkie jeszcze takie ogłoszenie, które, o, o które prosili nas zaprzyjaźnieni koledzy z mm, polskiej strony Pittsburgh Penguins. Otóż w dniach od trzeciego do piątego sierpnia w Rybniku e, będzie zjazd fanów Pingwinów. Serdecznie wszystkich e, zapraszamy. E, zainteresowanych odsyłamy na forum e, Pingwinów, czyli forum kropka penguins kropka p l. Można też pisać maile na redakcja małpa penguins kropka p l. Tam w planach mają dużo fajnych rzeczy, między innymi mecz unihokeja e, z kibicami Detroit Red Wings. A skoro już jesteśmy przy Detroit Red Wings, tak sobie zgrabnie przeskoczyliśmy, e, to na zakończenie powiedzmy o tym konkursie, który mamy. Do wygrania jest właśnie bluza Detroit. Proszę bardzo, elegancka domowa bluza Detroit Red Wings. Proszę bardzo, Piotr zaprezentował. E, o co będziemy pytać?
Zapytamy naszych widzów o e, nowy pseudonim dla zawodnika Detroit Red Wings, Valtteri Filppuli.
Tak jest. E, Valtteri Filppula ma już ksywkę, Flip, ale nie, nie specjalnie nam ona przypadła do gustu, dlatego e, za, tak jest, szukamy nowej, zapraszamy do konkursu.
Szukamy nowej.
Nagroda czeka. Wszystkie szczegóły oczywiście e, w zakładce e, hokej na stronie w w w kropka sport kropka p l, a bluzę ufundowała stacja E S P N America oczywiście.